Cześć, nazywam się Adam Kulik, pracuję w firmie Polwell. Dzisiaj pokażę Wam magazyn i jak to wszystko działa. Zapraszam. Na co dzień nasz magazyn obsługuje około siedemdziesięciu osób. Jak zamówienie wpadnie, to system je dzieli i planuje. Planuje je na kuwety. Czyli jeżeli jest jakieś duże zamówienie, bardzo duże, to ono zostanie podzielone tam na, na sto, na, na dwieście kuwet. Przewidywany czas takiego zamówienia no to jest w granicach no, dwóch, trzech minut i może być pakowany. Jeżeli to będzie zamówienie, które się składa z paruset kuwet, no to pewnie tam jakieś dwie, trzy godzinki i, i jest to zrobione. Nie? W tym momencie zamówienia, które wchodzą do, do godziny szesnastej, siedemnastej, czasami nawet osiemnastej mogą u nas wyjechać. My się tego nie obawiamy, bo po pierwsze nie mamy na to wpływu, po drugie no jesteśmy od tego, żeby, żeby zamówienia pakować i wysyłać. Obawy raczej nie ma, bo, bo my byśmy ciągle żyli w strachu, nie? My się opieramy generalnie na, na systemie raportowym, który pokazuje wszystkie skany operatorów od momentu rozpoczęcia zamówienia do jego zakończenia. I w razie czego, tak dla, dla naszego bezpieczeństwa, upewnienia się, możemy ewentualnie skorzystać z monitoringu. Wiemy wtedy, w którym momencie i w którym miejscu to było skanowane, tak żebyśmy nie wiedzieli dokładnie, do kogo jest ta paczka, którą, którą sobie otwieramy wtedy. I na koniec ona spada na taśmociąg i jedzie na dół na tak zwaną konsolidację. I one tutaj przyjeżdżają. Do każdego stanowiska i do każdego jakby loginu jest przypisany kolor lampek tutaj tych, tych LEDowych. I teraz ktoś, kto się tutaj zaloguje, wybierze sobie z listy zamówienie swoje. Wyświetlą mu się lampki w jego kolorze i on wie, że te wszystkie sloty, kuwety ze wszystkich slotów są dla niego do tego zamówienia, które, które właśnie tutaj ma. Wtedy dopiero je zabiera, sklikuje sobie te kuwety, one się odznaczają z listy, pakuje na paletę, sprawdza ten towar i, i wysyła. Cieszę się, że mogłem Was oprowadzić. Czekamy na Wasze zamówienia.